Cześć, witam serdecznie wszystkich na kanale KrisssYT. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam zaprezentować zdrapkę I Love You Neon Cash, wygraj 200 tysięcy złotych i wykonać jej test. Łapki i komentarze mile widziane. Zostaw suba na YouTube'a. Zapraszam również na live'y, których nie brakuje na moim kanale. A dziś coś dla miłośników zdrapkowych przygód. Zaczynamy. Zdrapka prezentuje się tak, jest za 5 zł. Co my tutaj mamy znaleźć? Wygrywające liczby, których jest 4. Zdrap całe pole gry. Jeżeli jakakolwiek z Twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrywających liczb, wygrałeś przypisaną do niej kwotę. Znajdź symbol banknotów i wygraj przypisaną do niego kwotę. Wygrane sumują się dobrze, a z tyłu mamy 9 stopni wygranych od 5 zł do 200 tysięcy złotych. Także moi drodzy, zaczynamy wygrywające liczby. Już lecimy z tym wszystkim. Co to może być? 11. Kolejna wygrywająca. Ten drapak od make-upa. 11. 25. Dobra. Co dalej? 35. I ostatnia liczba. 17. No dobra. Szukamy takich albo pliku banknotów. Już patrzymy. Siódemka nie ma. Dwunastki nie ma. 23 też nie ma. Dziewiętnastki nie ma. I trójki nie ma. Dobra, moi drodzy, pierwszy rządek niestety pusty. Zobaczymy kolejny. 34. No to było blisko. 27 nie ma.
Dziewiątki nie ma. O, ciężka warstwa ścieralna jest tych, ale co tu jeszcze jest? 36 blisko i ostatnia liczba 24. No, niestety wszystko było obok w tej zdrapce. Także test wykonany, wykonany, wymordowany i niestety zdrapka okazała się pusta. Także moi drodzy, zapraszam na kolejne zdrapkowe filmy i nie tylko. Pozdrawiam serdecznie.